W drodze do Jerozolimy, Jezus przedstawia swoim uczniom cel swojej wędrówki. Przedstawia także etapy tej wędrówki, czyli jego mękę, odrzucenie, w końcu śmierć. Ale nie one są celem, są etapami, które mają doprowadzić do doświadczenia zmartwychwstania. Jezus wchodzi w sam środek tego odrzucenia, cierpienia po ludzku nie do przejścia, ponieważ widzi coś więcej, widzi drugi brzeg, widzi cel swojej wędrówki. To wkroczenie Jezusa w mękę, wejście w nią, to obumieranie przypomina mi trochę obraz Izraelitów, którzy stają na brzegu Morza Czerwonego po wyjściu z Egiptu. I są w stanie wejść w sam środek tego morza, ponieważ Mojżesz widzi cel, widzi ziemię, do której zdążają, widzi wolność, do której Bóg ich zaprasza. Dlatego przez sam środek przechodzą ku wolności i ci, którzy mu towarzyszą, mimo tego pewnie że się boją ścian, z wody, które ich otaczają. To jednak przechodzą przez, te, przez to cierpienie, przez tą niepewność do nowej jakości życia. Nie weszliby pewnie w sam środek cierpienia, gdyby nie to więcej, co czekało ich na drugim brzegu. Jezus wchodzi w sam środek cierpienia, by. Jego uczniów, tych, którzy mu towarzyszą, przeprowadzić na drugi brzeg, czyli w zmartwychwstanie. Dlatego warto dzisiaj Siebie zapytać, czy ja, które wędruję przez kolejne dni, przez może trudne doświadczenia mojego życia, mam coś więcej, w czym mam utkwiony wzrok. Czy jest coś, co przekracza moje dziś, ku czemu chciałbym dojść, co chciałbym osiągnąć i co to jest to więcej czy to więcej to zmartwychwstanie czyli nowa jakość życia czy jest to bóg czy jest to jego miłość czy może to więcej upatruje tylko w stworzeniu jeśli tak to grozi mi niebezpieczeństwo utknięcia pośrodku morza czerwonego jeśli będę wypatrywał ratunku tylko w stworzeniach